Money's the motivation, money's the conversation. You on vacation, we getting paid, so we on vacation. I did it for the fam.
Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym już czwartym odcinku zagrajmy w Surgeon Simulator. I dzisiaj, yy, jak było widać po filmikach z portalu, zagramy w... Yy, Boże, zagramy w... Zrobimy operację mózgu, chyba. Hmm, więc zacznijmy tak bez, bez wstępnego, prawda, rozmowy. Co się panu stało? Halo? Słyszy mnie pan? Nie słyszę, zablokowany. O, chwila. O, słyszy mnie pan? Halo? Nie słyszy. Co się panu stało? Wstrząśnienie mózgu? Tak myślałem. Jak nie, to zaraz sprawdzimy. Czekaj, tak, tak było sterowanie, okej. No. Przyszedł pan z wstrząśnieniem mózgu, tak? Ja się nie dziwię. Jak, jakiś panu, jakiś debil młotkiem walił po głowie, no to wiadomo. Ale się pan wykrwawia, o cholera jasna. Weźmiemy nasz cudowny proszek na uleczenie. Dobra. Weźmiemy... Weźmiemy... Kola zawsze ożywia umysł. Czy co? Dobra, nie kola. Jakiś, prawda, napój, co tu pisze? Orange Burst. No to nie tym razem. No przykro mi. O, o, co to jest? To się przyda. Zdecydowanie. Nie po nosie, tylko po czaszce.
Yeah, nigga, I'm still fucking with you. Still waters run deep. Still Snoop Dogg and D.
Da. No shit, jakie to sterowanie jest trudne. No to tak. No nie, tu musi być młotek, no. Nie, młotku, wróć do mnie. Wrócił. Ile ma krwi? O kurde. Dobra, czyli yy, cięcie powtórkę, tak? No to jeszcze raz, no co, widzimy się za chwilę. Dobra, <laughs> jestem z powrotem. Jak mu... Ja, jeszcze mi się to nie zdarzyło. Dobra. Bo ten młotek wziął to. Okej.
I believe I can fly. I believe I can.
Super. Siekiera została. O, tata tyle razy mi powtarzał, nie baw się siekierą.
Dobra. Jeszcze jakoś idzie. Dobra. Jest dobrze. Poczekaj tak. Prawda, strzykawkę. Nie tą. Ja poproszę tą. Dobra. No, myślę, że jakoś to będzie. Prawda? Jeszcze nie. No. Cholera. Będzie lekko. Trzeba lekko przyciąć. Nie, chodź tu, chodź tu, tu, tu. Chodź tu.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go.
Dziękujemy. To wystarczy. O shit, motherfucker. Wystrzelił.
Surprise, motherfucker.
Dobra. Bierzemy nożyczki. Nożyczki, nożyczki. Da. Chce pan przeciąć pępowinę swojemu dziecku? Oh, shit. Dobra. Okej. To styknie, trzeba tylko jeszcze tam... Gdzie strzykawka? Tu. Trzeba tylko wziąć. Dobra. Dobrze. Teraz bierzemy, prawda, nowy mózg. Super! Okej. Dobra. Yy... Chwila. Okej. Yes! D, brawo. Kontyn. No. Także strasznie krótko ten odcinek. Yy, tu, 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 tu. Może mi się uda włożyć tą kasetę. Chwila. Chociaż tyle dobrego, że ją na razie chyciłem. Bo jeszcze mi się to ani razu nie udało. Dobra. Aha, to jest dysk, przepraszam. Kaseta. Gdzie? Gimby nie znają.
Chwila. Za chwilę trafię. Jest. Eee, Okej. Co to? A. Aha, że mój Surgeon Simulator na techno. A, to. Ciekawe. Dobra. Idealnie, prawda, kasety się rozsypały. No, jest. Co to jest? A, tak. No, co mi przeszkadzasz? Dobra, siekierką to. Aha, że to są jakby pokazane takie te najważniejsze, tak? Dobra, tu mamy część drugą tego. Jeszcze jest będzie pierwsza. No. Ja przepraszam, ja chcę jedną kasetę. To było niepotrzebne. <laughs> O, o, za pierwszym razem. Łapkę za to w górę. Widzę za to łapkę w górę pod tym filmem. Zrozumiano? No. Ja myślę. Dobra, nudy. Kolejny. Chodź do mnie, chodź. Nie bój się. What the...
Damn!
Papa. Dobra. Tu nie ma nic ciekawego. Prawda? Tu też nie ma. Tu leżą jakieś pigułki. Możecie w komentarzach napiszcie, czego pigułki. A tak to to było chyba na w sumie na tyle, więc... Oj, zapowiadają się zimowe te porządki. Wigilię za dwa dni. Także komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.